Ojej, jak ładnie śnieg pada. Cześć kochani, tu SimMess, witam Was w kolejnym odcinku Borejków. Jak widzieliście na cutscenie, sprawa Adriana w pewnym sensie się wyjaśniła, to znaczy w każdym razie niebezpieczeństwo zostało zażegnane, ponieważ, no cóż, Beata zgodziła się na propozycję Zana i reszty rady, więc Adrian może nie tyle został uniewinniony, co potraktowany jednak dosyć łagodnie, ale no właśnie, co to znaczy łagodnie? Zaraz wszystko Wam wyjaśnię, ale przejdę tutaj do rozgrywki, bo jak widzicie, ojejku, jejku, Beata jest w ciąży i co? I za chwilę będzie musiała sobie ulżyć tutaj, widzę, więc kochana, wiesz co, zwymiotuj, po prostu sobie zwymiotuj, miejmy to z głowy. Trzeci trymestr za 16 godzin, więc jeszcze trochę. Jesteś głodna i jest ci zimno. Moja droga, no to może się przebierz, co?
Weź, zmień strój, ubierz się w jakiś strój na zimną pogodę, bo faktycznie zaczęło padać. Nie wiem, jakie ty masz te stroje. Aha, no trzeba ci coś zrobić w takim razie, to przejdziemy za chwilę do kasa i widzę, że piesio nam się tutaj źle się czujesz. Daj mu smakołyk od weterynarza, bo masz, na szczęście. Więc te kwestie rozwiążemy i od razu tutaj posprzątaj. Zaraz sobie wejdę do kasa i zrobię im jeszcze tutaj jakieś stroje. Kołyska już jest przygotowana, zobaczymy, co nam się urodzi. Oj, Adrian, Adrian, powiem ci, że zdolny jesteś. <laughs> Słuchajcie, za pierwszym razem pojawił się Ignacy, a za drugim razem jeszcze nie wiadomo kto. Także Adrian nie strzela ślepakami. No więc tak, Adrian powiedzmy, że dostał upomnienie i ma w tej chwili zakaz opuszczania krainy magii. My jesteśmy w Glimmerbrook. Uznajemy sobie tutaj w rozgrywce, że Glimmerbrook jest taką strefą zamkniętą dla Mugoli. <laughs> Nie będą się tutaj pojawiać, znaczy pewnie będą się tu pojawiać. O, mamy służbę. Okej. Dziwne, myślałam, że ją zwalniałam. No dobra. W sumie przyda się. Nie będą się tutaj pojawiać, a w każdym razie nie będą się tu pojawiać świadomie simowie z innych części świata. A jeśli będą się pojawiać, to jakby oni kompletnie nie wiedzą, co tu się dzieje i nie wiedzą, dlaczego sytuacja wygląda tutaj tak, jak wygląda. Adrian, może ty coś ugotuj, co? No dobra, nie będę cię zmuszać do gotowania nie wiadomo czego, zrób po prostu sałatkę. Ty, moja kochana, już tam widzę, że się ogarnęłaś, więc chodź tu, o. Weź, pobaw się trochę z naszym piesiem, a on jest pewnie głodny, bo ja tu nie napełniłam miski. Dobrze, ty rozumiem, że się nie wyspałeś, nie dospałeś, to może chodź tu, kochana, w takim razie napełnij tę miskę i od razu go zawołaj. No i tak, czy ja wam wszystko powiedziałam? Pewnie nie. Adrian ma, powiedzmy, wyrok w zawieszeniu, no nie wiem jak to w sumie nazwać, no jest pod obserwacją, ma się zachowywać i nie robić głupot i na razie ma zakaz opuszczania krainy magii przez najbliższe, uwaga, i to jest sporo, 10 lat. A to dlatego, że no uznali, że jednak wiecie, kara musi być, nie musi koniecznie być aż tak surowa, jak tam domagał się tego prastary. Dla Adriana to będzie kłopot, ponieważ jego nosi. On jest, jak już Wam mówiłam, niespokojnym, więc dla niego pozostawanie w jednym miejscu przez dłuższy czas będzie cierpieniem, więc za jakiś czas damy mu tutaj jakiś nieprzyjemny mudlet. Przebierz się, kochany. Nie wiem w co. Przebierz się w cokolwiek. Tak, także damy mu jakiś taki, wiecie, mudlet, że on jest spięty tym, że się nigdzie nie przemieszcza i po prostu pozostaje tylko tutaj w Glimmerbrook. Beata nie ma takich ograniczeń, ale no wiecie, ona jest w ciąży, będzie się trzeba tutaj zająć dzieckiem.
Będzie musiała przejść odpowiednie szkolenie. Ja teraz zaraz Wam pokażę, co to jest w ogóle za miejscówka, w której ja pogrywam. Ej, a czy ty... Okej, dobra, bo myślałam, że zrobiłeś tylko dla siebie. Na szczęście nie. No, będzie musiała przejść szkolenie, będzie musiała się przygotować i będzie tam dla tych naszych czarodziejów próbowała różne artefakty zdobywać. Usiądź, weź porcję. Widzicie, ja nie ogarniam. Jemu kazałam wziąć porcję, a on przecież jest najedzony. Dobrze, mój drogi, jak zjesz, to weź tutaj jeszcze przytul psa i idź skorzystać. Nasz drogi młody Ignacy sobie dosypia, a jeśli o Ignacego chodzi, to ja też mam co do niego pewne plany, ponieważ on będzie chodził również do szkoły magii i się uczył. I ja sobie zainstalowałam moda, specjalnego moda. Czekajcie, potrzebuję... Tak, ja potrzebowałam tutaj MC Command Center, żeby on mógł rzucić szkołę. Wsadzimy to sobie do wyposażenia, bo to się nam może jeszcze potem przydać. Tak, mój drogi, rzucisz szkołę i tą zwykłą szkołę. Oj, Zuzia do nas dzwoni. Ale Zuziu, no niestety, my się nie możemy z tobą skontaktować. Nie mamy takiej możliwości. Czy tobie się udało tą szkołę rzucić, czy cię porzuć pracę? Nie udało ci się. Jeszcze raz. Idź, rzucaj szkołę. No powiem wam, gra mi znowu tutaj psuje moje pomysły, ponieważ chciałam, żeby on rzucił szkołę, ale jest jakiś bug i nie może tego zrobić. Ja sobie ściągnęłam moda, żeby on mógł chodzić do szkoły magicznej i to mi jeszcze 3 dni temu działało, a dzisiaj, kiedy robiłam na, wiecie, na próbnym sejwie, a dzisiaj widzę, że jest z tym problem. Uczeń szkoły magii. I widzicie, ja no mogę podjąć tę karierę, mogę jak najbardziej podjąć tę karierę, ale... A, okej, nie, dobrze, zastąpiło mi ją. Dobrze, to wcześniej ja to robiłam inaczej, bo wtedy rzucałam po prostu wszystko i miałam, jakby nie miałam tu nic, a potem, no dobra, nieważne. Okej, dobra, nieważne, jednak działa. Jednak działa, więc tutaj nasz drogi Ignacy będzie chodził do szkoły magii, będzie się uczył zaklęć i tak dalej. I co ty, mój drogi, kiedy ty masz? Za 21 godzin, więc jeszcze trochę, bo jest niedziela, okej. Będziemy musieli się nauczyć zaklęcia, napisać esej. Mamy już osiągniętą rangę magiczną i dzień w szkole magii. Zobaczymy, jak ten mod będzie działał i czy nie będzie mi jakoś tragicznie i masakrycznie wszystkiego bugował. Weź sobie, kochany, coś zjedz. No i co? Wiecie co? Przejdziemy może do tego kasa, ja ich przebiorę, no bo nie mam dla nich takich ciepłych ciuchów do chodzenia po domu, a potem będę do Was gadać więcej. Chociaż nie mam pojęcia, słuchajcie, bo mam taki mętlik w głowie odnośnie tego, co tu się teraz dzieje, bo dzieje się dużo. I zaraz zobaczymy, czy coś z tego mojego gadania wyniknie i czy do czegoś dojdziemy i czy będę w stanie Wam po prostu opowiedzieć, Wszystko to, co chcę Wam opowiedzieć. Dobrze, moja droga, drugi strój dla Ciebie, a właściwie trzeci strój dla Ciebie na gorącą pogodę. Ten Ci zostawimy, a może nie, może ten Ci już usuniemy w sumie. On już tak do Ciebie nie pasuje w tym momencie. Już jesteś jednak stateczną kobietą, która w dodatku właśnie zdobyła trochę wbrew sobie, ale jednak całkiem niezłą fuchę. <laughs> Więc może, wiecie, ubierzmy ją jakoś porządnie. Ale na razie zrobimy jej taki strój do chodzenia po domu, tylko ciepły. No i Wam powiem, że tak się zastanawiam, czy nie pójść z nią właśnie w tego typu ciuchy. Wiecie, no jesteśmy w końcu w świecie magicznym. Tu sprawy się mają trochę inaczej niż w reszcie świata, więc może w coś takiego? Nie wiem. No dobrze, kochani, zrobiłam szybkie przebieranko. Jeśli chodzi o Beatę, no to trudno się dziwić, ona tutaj od swoich przyzwyczajeń nie odchodzi, zdecydowanie jednak woli spodnie, a w sumie żyjąc w tym świecie magicznym ma możliwość, wiecie, dać wyraz tutaj swoim upodobaniom i nikogo tutaj za specjalnie nie obchodzi, kto jak się ubiera. Zresztą widzieliście. Mają swoją chyba modę i takie, wiecie, dosyć luźne podejście. Każdy trzyma się tego, co jemu się podoba, co mu pasuje. Jedni trzymają się tego, co było modne w czasach ich młodości, co często miało miejsce setki lat temu, a niektórzy wybiegają mocno w przyszłość, jak na przykład Nowa. O Nowej zresztą muszę Wam chyba trochę opowiedzieć, bo wydaje mi się, że jest postacią dosyć ciekawą, ale to może za chwileczkę. No więc tak wygląda strój zimowy drugi dla naszej Beatki, strój zimowy drugi dla naszego Ignacego. Na razie tak, ja myślę, że on być może właśnie podchwyci troszeczkę te magiczne upodobania, no ale dajmy mu trochę czasu, niech pozna jakichś nowych znajomych, niech trochę pochodzi do tej magicznej szkoły, zobaczymy, co się stanie. No i jeśli chodzi o Adriana, no to coś takiego, co jest totalnie przedziwne, bo on w sumie nie jest jakimś elegantem, ale kurczę, szczerze Wam powiem, że pasuje mi do niego akurat ta koszula i ten element górny garderoby, no a dolny, wiadomo, dobrany po prostu do tego, żeby to się dobrze prezentowało. Z drugiej strony można chyba powiedzieć, że styl Adriana jednak trochę się zmienia, co dosyć łatwo można prześledzić, bo to jest jego strój, w którym go poznaliśmy, czyli jak taki, wiecie, strój do wędrówki, roboczy, tak byśmy go nazwali. Potem mamy coś takiego i tu już jest znacznie bardziej elegancko. I w sumie idziemy cały czas w taką większą właśnie magiczną elegancję, więc może takie poznajemy dwie twarze Adriana? Nie wiem, nie wiem. Tak by mi to wyglądało. No a jeśli chodzi o Beatę, no to właśnie mamy coś takiego. Ciężko się ubiera niestety Simki w ciąży. Prawdopodobnie jak ona już urodzi, to będę jeszcze tutaj kombinować i ją przebierać. Okej, dobra, wróćmy sobie do tego ich mieszkanka. I ja właśnie dzisiaj chciałam nimi pograć troszeczkę, bo w sumie mało ostatnio gram Beatą, głównie robię z nią cutsceny, więc Będzie to dla mnie, wiecie, rozrywka. Nie mam różowego pojęcia, ile mi w ogóle zajmie ta rozgrywka dzisiejsza. Kochana, wiesz co, no sprzątnij to. Chciałabym poczekać, aż ona urodzi, ale szczerze Wam powiem, że to chyba by zajęło za dużo czasu, bo jeżeli ona jeszcze nie ma trzeciego semestru, to wydaje mi się, że ten poród nastąpi dopiero w kolejnym odcinku. Tobie brakuje zabawy i brakuje Ci towarzystwa. Weź sobie pogadaj tutaj troszeczkę z ojcem. I co Ty musisz zrobić, bo Ty coś musisz zrobić. Naucz się zaklęcia, napisz esej, no i musimy 2 razy iść do szkoły. No to nie wiem, może tata by Ci udzielił małej lekcji magii? Chodźcie chłopaki, weźcie tutaj sobie magia i zaoferuj mu trening magiczny. O super, mamy odczucie. Fajnie. Tylko zjedz sobie najpierw, zjedz, dokończ, potem sobie poćwiczysz, potem pójdziesz na spacer z psem, no i pewnie wcześniej pójdziesz spać, bo widzę, że czujesz się dosyć zmęczony. A ty, kochana, miałaś, albo to Adrian miał napełnić miskę i tego nie zrobił. Chodź tutaj, napełnij miskę. Chodź, piesiu, już dajemy amciu, amciu. Czy po prostu, czy on napełnił miskę i ty już wszystko zjadłeś? Możesz ewentualnie, tak, poproś go od razu o załatwienie się i chciałabym, żebyś jeszcze sprawdziła, jak on się ma. Czy tam wszystko jest w porządku? Chyba tak. A może udajcie się razem na eskapadę, co? A idźcie. Chociaż chciałam w sumie, żeby... Może nie. Chciałam w sumie, żeby to... Aha, jednak pójdziecie. No dobrze, no to idźcie sobie, kochani, na eskapadę. Tutaj prawdopodobnie Beata, wiecie, chce troszeczkę zobaczyć, jak tu wygląda okolica, no bo przecież okolicy nie zna. Chłopaki, widzę, się uczą. Tak. O tak, zniknęli. Poszli na eskapadę i zniknęli. <laughs> Chłopaki tutaj, widzę, się uczą, ćwiczą zaklęcia. A ja miałam Wam pokazać, co to w ogóle jest za dom. O Boże, tutaj jest jakiś... A, ale mnie wystraszyło to zdjęcie. Zobaczcie. Bo to są te zdjęcia, co się tak strasznie zmieniają i <laughs> super. Chciałam Wam pokazać, co to jest za dom. Ściągnęłam go oczywiście z galerii i bardzo mi się spodobał, ale musiałam tam parę rzeczy pozmieniać, żeby one odpowiadały mojej rozgrywce. No ale sam dom jest świetny i to jest tutaj, to jest Witch House, Hetzy YouTube. O, Hetzy ma chyba YouTube'a, będzie trzeba sprawdzić. Tak on wygląda. Mówię, musiałam go troszeczkę przebudować. Pokażę Wam może tutaj. O, czekajcie. Ahoj, przygodo, przygodę czas rozpocząć. Zefir wciąga nosem powietrze, wyczuwając trzy wyraźne tropy, zdezorientowany mnogością zapachów rozchodzących się w różnych kierunkach czeka na wskazówki, w którą stronę poprowadzi ich Beata. Rynek miejski, latarnia morska czy wybrzeże wibrysów. Chodźmy na rynek. Wszystko, czego trzeba psu i jego simowemu towarzyszowi, to zwykła wizyta na rynku miejskim. No, nie wiem, czy taka zwykła.
Tutaj na górze jest taki mały pokoik, który sobie zaanektował Ignacy. Tak mi on od razu do Ignacego podpasował, nawet niczego tu nie zmieniałam. Uznałam, że to jest jakby miejsce dla Ignacego idealne. Być może będę coś, wiecie, dodawać i przemeblowywać jeszcze po drodze. Beata lubi atmosferę swojej okolicy, zamyka oczy i bierze głęboki oddech, oczekując czystego powietrza. Krztusi się nagłym, przytłaczającym zapachem. Zefir przywiódł ich oboje do sterty brudu wielkości małego sznaucera. Zefir rzuca się na nią. Beata ma sekundę, by zareagować. Zamknij oczy i nie trać nadziei. <laughs> Tutaj przygotowałam pokój dla drugiego dziecka. Tak podejrzewam, że to będzie dziewczynka, ale zobaczymy. Może to będzie więcej niż jedno. Wszystko wydarzyło się w mgnieniu oka. Pchani przez głód przygody Beata i Zefir lądują w błocie i kończą spacer umoruseni od stóp do głów. Trudno jednak gniewać się zbyt długo. Zefir może i pachnie jak śmietnik, ale radośnie macha ogonem. Beata jest zadowolona, że jej zwierzak dobrze się bawił. No okej, fajnie, wróćcie do domu. I tutaj taką łazieneczkę, w której w sumie niczego nie robiłam, tylko wstawiłam niezbędne elementy, ale już mi się miska nie zmieściła, więc miska jest w pokoju. Na dole mamy, znaczy na dole, to jest w sumie pierwsze piętro. Na dole, na pierwszym piętrze mamy sypialnię Beaty i Adriana i tutaj taką pracownię, jakby ktoś chciał malować albo grać na czymś, nie wiem. Może przeniosę tutaj pracownię Beaty, bo zrobiłam ją w piwnicy, ale myślę, że może tam jednak zrobimy miejsce do ćwiczeń dla chłopaków. Zastanowię się jeszcze nad tym. Tu mamy jadalnię, salon, taki całkiem przyjemny. Oj, oboje potrzebujecie się wykąpać. Dobrze, zaraz się tym zajmiemy. Kuchnia. Beatko, Beatko, chodź tu, kochana. Najpierw wykąp psa. Wykąp psa. A na samym dole mamy właśnie tutaj pracownię Adriana i taką, wiecie, magiczną. I tutaj mamy pracownię Beaty, w której ona może sobie ogarniać te swoje wszystkie wyprawowe rzeczy. A to może jednak zostawię ją tutaj, bo w sumie jak ona będzie te artefakty takie różne przynosić, to wiecie. I tutaj mamy w ogóle, wow, jakieś przejście, do którego na razie nie mamy dostępu. Mówię, większość rzeczy została wybudowana przez twórczynię czy twórcę domu, ale częściowo ja sobie powprowadzałam tutaj małe, drobne zmiany. No dobrze, Adrian, tobie brakuje zabawy. Nie wiem, co ci może tą zabawę dostarczyć, ale tak sobie pomyślałam, że może poeksperymentuj sobie tutaj trochę. Czy ty, mój drogi, ty się bardzo zmęczyłeś, ale nauczyłeś się może jakiejś nowej sztuczki? Czy chyba nie? Chyba nie nauczyłaś się żadnego zaklęcia. A żeby nauczyć się zaklęcia, będziesz pewnie musiał skoczyć sobie do krainy magii po jakieś księgi magiczne, bo chyba żadnych nie mamy. Ojej, dziadek się do nas odezwał, no słodko. Ale ty się poszedłeś przespać, tak? Dobrze, okej, zdrzemnij się, bo faktycznie potrzebujesz. Ty, moja droga, ogarniasz piesa.
O właśnie, widzicie. Ja tu będę wchodzić i czasami usuwać pewne elementy, które mi nie pasują do wystroju, a które po prostu zostały po twórcy. No i dobrze, kochana, widzę, że piesio został wykąpany. Ty musisz skorzystać i tobie też się kąpiel przyda, więc sobie od razu tutaj może nawet z bąbelkami weź kąpiel, czemu nie? Tak Adrian sobie tutaj eksperymentuje. Ty młody może też mógłbyś, ale kurczę, no nie sądzę, żeby tu były jakieś księgi magiczne, chyba że twórczyni pomyślała. No zaraz zobaczymy. Nie, nie ma ksiąg magicznych, w związku z czym będziemy się musieli wybrać. Myślę, że chłopaki się po prostu właśnie wybiorą na zakupy, kupić jakieś księgi, żeby... Ojoj. Co? No i wiedziałam, wiedziałam, a mówiłam ci, żebyś skorzystała. Mówiłam ci, żebyś skorzystała. To nie. Zefir? Aha, i też ci się chyba... A nie, myślałam, że to Zefira. Nie wiem, czy ci się Zefira udało wykąpać. Chyba też niekoniecznie, bo on wciąż tutaj śmierdzi. Oj, Beata, Beata. Wiesz co, Adrian? Wykąp go. Przestań eksperymentować, tylko go wykąp. Tam jest jeszcze na górze jedna wanna. Więc może... O, widzicie. Kolejny element, który mi tu nie pasuje do wystroju, do pozbycia się. Będę tak jeszcze robić przez jakiś czas, no bo tak to jest, jak się niestety korzysta z zbudowanego przez kogoś do innej, znaczy może nie innej, ale po prostu wiecie, do rozgrywki, w której takie rzeczy mogą się znaleźć i nie przeszkadzają. Mamy tu za mało łazienek w tym domu trochę. Weź, nie, nie bierz kąpieli z bąbelkami, o mój Boże, wykąp psa, wykąp Zefira. Być może zrobimy po prostu tak, że wiecie, oni w tym domu mieszkają tymczasowo, no bo gdzieś trzeba ich było zakwaterować, akurat ten był pusty, ten był wolny, więc zostało tak ustalone, że oni sobie w tym domu zamieszkają. To jest jakiś dom przodków Adriana, więc wiecie, jak najbardziej, ale jeżeli nie będą się tu dobrze czuli, to też nic nie stoi na przeszkodzie, żeby... Boże, ile on je, ten pies. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby po prostu się gdzieś indziej przeprowadzili. W obrębie oczywiście krainy magii. No ale zobaczymy. Zobaczymy. To jest magiczny świat. Tutaj ten dom można zapewne na milion sposobów też przearanżować. Więc jeżeli coś im nie będzie pasować, to być może po prostu będziemy go przebudowywać i tyle. Widzę, że się, mój drogi, wziąłeś za czytanie, ale wiesz co, jeszcze się zdrzemnij. Jeszcze się zdrzemnij przez chwileczkę. Tata tutaj ogarnie psa.
Tak, tak, Zefir. Grzecznie proszę. Grzecznie proszę, musimy się ładnie tutaj umyć. No, Dorota pewnie chciałaby poinformować Beatę o tym, co się wydarzyło w sprawie Pawła, bo Beata nic o tym nie wie. Pewnie gdyby wiedziała, to spróbowałaby rodzinie pomóc, no ale jak już mówiłam, tutaj raczej takie wieści tak szybko nie docierają, więc pewnie trochę czasu minie, zanim Beata się o wszystkim dowie i zanim w ogóle będzie mogła cokolwiek z tym zrobić. No ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to się będzie rozwijało. Adrian. Dobra, wiecie co? On go już kąpie 2 godziny i po prostu tu się nic nie zmienia. No coś tu się ewidentnie zbadżyło. Ja nie będę spędzać całego dnia na kąpaniu Zefira. Będzie chodził brudny. Chłopaki, lecimy sobie do krainy magii. Już jest ciemno i późno, ale to może jest dobry moment. Może oni wtedy otwierają sklepy? Czy w tej grze naprawdę wszystko musi się tak badżyć? No dobra, chłopaki sobie tutaj przylecieli. Nie są w zbyt dobrych nastrojach, więc nie wiem, może chodźcie na arenę pojedynków. Przyjacielski pojedynek sobie odstawicie. Może was to trochę rozerwie. Nie mam pojęcia, czy chłopaki w ten sposób mogą zyskać rozrywkę, ale mam nadzieję, że tak. Może trzeba wam miotły kupić? Będziecie się szybciej przemieszczać tutaj po tej krainie magii? Mhm. No dobra. Zobaczymy tutaj, kto kogo. Tak, rośnie wam rozrywka. Dobrze, to mnie cieszy. Obawiam się, Ignacy, że no nie masz za bardzo szans z <laughs> Adrianem, ale słuchajcie, no okej. Trzeba Ignacego uczyć. Ignacy musi się rozwijać, musi się przygotować do pierwszego dnia w szkole. Trochę nam niestety Zefir <laughs> zepsuł dzień tym swoim ubrudzeniem się. Ojej, ale nie tak brutalnie, Adrian. No proszę cię, nie tak brutalnie. Weź, podziel się z nim tutaj wiedzą na temat odprężania umysłu, może mu to pomoże. A teraz sobie skoczymy na zakupy. O tutaj, chłopaki, chodźcie. Jesteśmy w Alei Magów, w każdym razie Adrian już tu dotarł, więc chodź tu, kochany, wskoczymy sobie i kupimy jakąś księgę magiczną dla twojego syna. Czy ty, mój drogi, dobrniesz tutaj łaskawie? Widzę, że zabawa ci trochę spadła. Co byśmy mu kupili? Tutaj wymagane jest, chyba te brązowe są dla młodych czarodziejów, prawda? Księga wymazywania bonusów. No nie ma za dużego wyboru, więc dobra, słuchajcie, kupimy wszystkie, które są po prostu dostępne. No i zobaczymy, która z nich pomoże nam zdobyć jakieś wieści i informacje. Oj, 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 tu się dzieją rzeczy. Dobra, chłopaki, wracamy do domu, bo widzę, że czujecie się dramatycznie i fatalnie. No dobra, ty się czujesz tragicznie, więc kochany, toaleta Jedzonko i spanko, bo jutro do szkoły. Ty, toaleta, pewnie nie zdążysz, bo pewnie masz daleko. Zaraz zobaczymy. Beata, rusz się! Kibel! Bo zaraz będziesz płakać, że się zsikałaś. Tobie brakuje zabawy, ale fajnie sobie usiadłeś i już tutaj rozwiązujesz swój problem. Boże, chociaż ty jeden. No dobrze, moi kochani. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Dajcie znać, co sądzicie o sytuacji Beaty i Adriana. Jak się domyślacie, oni przez najbliższe dziesięciolecie nie będą mieli kontaktu z rodziną. Zapraszam Was jeszcze do oglądania innych serii na moim kanale. Mam nadzieję, że Wam się spodobają. A tymczasem żegnam się z Wami. Trzymajcie się. Do zobaczenia, do usłyszenia i pa pa.